Witam, tu Supełek. Jesteśmy w miejscowości Knorozy, to jest na Podlasiu. Miejscowość między Białymstokiem a Bielskiem Podlaskim. Właśnie podjeżdżamy na rozładunek kombajnu Vector.
Cześć panu.
Witam.
Jak tam?
No zaczynamy. Zaczynamy rozładunek. Dobra, jakoś się wdrapałem. Ślizgo cholera. Tu jest zima normalnie. Mówię zima. Dobra. Widzicie, jak biało? A na ulicy lodowisko.
Weź, ściągniemy to. Gdzie to włożyć? Albo weź się to zrobić.
Dobra, ja wezmę.
No my musimy to skręcić tam.
No ten.
Dobra, Niko,
Daj.
Jak to złożymy tu, to musimy to zaraz skręcić.
Nie, no dobra, to teraz to i tak najwyżej ktoś poczeka.
No więc...
To tam tu się już nie trzeba. Dobra, dawać, tak?
Jedziemy.
No ja nie.
Nie wiem, czy tam wierzchołek nie położył.
Jeszcze trochę, dobra, na siebie.
Oj, to.
Poczekaj. Daj niżej. On włoży belkę pod ten.
No dobra.
Dobra, dobra.
Pas. Dobra. Dawać?
No. I dobra, i nie... Dobra, musimy skręcić dyszel.
To jeszcze później wstanie.
Nie, my tam pójdziemy.
Nie, to od razu.
Komber to jest, jakaś jest. Nie, nie, zaraz.
Nie.
Drugą.
Łapie?
Nie, teraz tak. Góry, tak?
Kostki trzymam.
Zero, zero!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja pierdolę, wszystko takie kurde sztywne, że... Kurwa! Na dół, na dół. Tym.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze.
Do góry.
Tam do góry trochę. Jeszcze go do góry.
Jeszcze poruszać.
Poszło?
Dobra. Spinamy tyle łańcuchy.
Żyje!
Żyje, żyje.
Oj!
Będzie taka... Mały wypadek. Ślizgo jak byk. Zimno jak byk. Minus 10. Łapy skostniałe. Łapy mam tak zmarznięte, że...
Za robotę się weź.
Ta.
Bo po ręce zmarznął.
Robota to głupota.
No, picie to jest w życiu.
A leczenie kasy to prawdziwa praca, nie?
To mów trochę głośniej, bo ja nie słyszę, kurwa. Pod nosem coś mruczysz, kurwa.
Dobra, na dół.
Nie jest, to tam opłata nie. Co?
Góra?
Tak. Dobra. Nie, no to góry.
Kurwa, mogę? Kurwa, nic tu nie widzę, kurwa. Będziemy podpisywać papiery. Taki gadżet.
Mhm.
Bon do wykorzystania w sklepie internetowym za 200 zł.
Mhm. O, dziękuję.